Uuu. Patrzcie, co się robi, patrzcie. Patrzcie, co się robi. No. Ale idzie, ale idzie, koniec. O Jezu. Patrzcie, co robi, patrzcie. Patrzcie, co się dzieje. Dziękuję. Znowu mamy kar karasia chyba. Nie, nie wiesz, co co. Dzień dobry, witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj nie ma bombki, ale są dwie metody. Pogoda nas nie rozpieszcza, pada, leje, ale damy radę. Standardowo na metodę Pellet Swim z peletem Dynamic. Lecimy. Witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj deszczowo, pogoda jak pod zmokłym bykiem. Ale przyjechałem w takie nowe miejsce, gruntowałem długo, bardzo długo i wpadłem na genialny, znaczy genialny, na dziwny pomysł. Jedna wędka poleci tam, a druga wędka poleci tu w tą zatoczkę, gdzie nie ma stanowisk. Hmm, hmm, hmm. Znalazłem sobie miejsce, czyli będę miał wędki tak. Puh. Mam nadzieję, że się nie pomylę, nie zatnę tak. Muszę się skupić, ale może to nam zaprocentować, bo to jest taki, powiem wam, szalony pomysł. Tam jest nienęcone. No, nie wiem, zobaczymy. Dobra, przechodzimy do rzucania. Prawą wędkę, która idzie w prawą stronę. Zakładamy, zakładamy, zakładamy. Tu założymy Haribo małe, pomarańczowe. Spróbujemy na dwie różne kulki, żeby była oj, różnorodność. Na razie zaczniemy od małych. Założone. Tu jak widzieliście, mam dynamik ze swimem i do tego dodane trochę jeszcze zanęty. Dzisiaj jeszcze zanęta wchodzi, więc niech ta zanęta nam tutaj też pracuje. O kurde. Standardowo podwójne nabicie. A ściągniemy o, ten parasol na razie i tak nie pada. Na razie wyciągniemy to. Nie cały, tylko... Dobra. Jak się rozpada, to sobie założę. Bez parasola mi się będzie na razie lepiej rzucało. Trochę kropi, więc nie ma problemu na razie. Najwyżej zaraz się zrobi. Dobra, pierwszą wędkę mamy. Lecimy drugą, tą bardziej, bardziej interesującą. Ta druga wędka, powiem wam tak, gdzieś tu sobie rzucałem w prawo, w lewo. Mówię, gdzie to rzucić, gdzie to tutaj miejsce znaleźć. A wreszcie mówię, hmm, no tu po lewo, co tutaj mamy, nie? A taka zatoczka mamy. No to jak mamy zatoczkę, no to chyba rzucimy, co? Dobra, tu damy kanibala ciemniejszego. Powiem wam, że jestem ciekawy tego mojego nowego pomysłu. Nowy pomysł, czy da ryby? Znaczy nowy pomysł, no taki w trakcie, wiecie, przyjeżdżacie. Niby wiecie, znacie taktykę, ale chwilę trzeba się rozejrzeć, chwilę pomyśleć, chwilę porzucać. I w trakcie ni stąd, ni zowąd patrzę, no jakaś nowa taktyka mi się do głowy wbiła. Mówię, no ciekawe, ciekawe, czy to w ogóle zatrybi nam.
Kaczuszku, zgubiłaś się? No to leć, leć. Leć, tam do wody. Leć sobie. Tutaj nie mam nic. Hmm. A co, nie ma rodziców? Hmm. Kaczuszka. Ojoj. Dasz radę? To ja cię zostawiam. Może rodzice przyjdą zaraz. Chyba mam karpia, ale poszedł. Ale co to jest? Ale mi wziął. A nie miałem policzonej odległości, ja pierdzielę. Ale, ale branie. Ja se tu gadam z panem z południa. A tu takie branie. O jasny gwint. Ale poszło branie. Dobra, pomalutku, pomalutku. Pomalutku, dobra, odbija. Piękne karasiątko, niestety w trakcie mi się bateria zacięła, więc macie tylko nagrane część holu. Standardowo, kochane GoPro. Piękny karaś. Zaraz go tu ładnie zbliżymy. Tak, mi pi razy drzwi. czterdzieści cztery centymetry. Czyli tak jak zawsze. O, ale się najeżył. Pięknie. Uuu, to jest karasisko. Ua. czterdzieści cztery centymetry karaś. No, leć. Dobra, wracamy po przerwie. Niestety, znaczy stety, bo karaś ładny, ale niestety zamienniki baterii wysiadły i nie było holu do końca. No ale tak jest, jak się kupuje zamienniki. Zamienniki w kolorze niebieskim, jakby ktoś pytał, nie polecam. Muszę kupić oryginał, bo przecież to się nie, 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 nie da łowić. To się nie da łowić. Ale branie zaskoczenia. Dobra. Znowu branie. Znowu branie. Ale ciężko idzie. Ale mam nadzieję, że teraz hol się nagra dziadowska bateria. Nagraj się. Idzie, idzie. O, teraz puścił. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dziwnie, dziwnie, dziwnie. Teraz dobrze, a do brzegu idzie po prostu. Chyba karaś drugi. No, powiem wam, że chyba drugi karaś. <laughs> No nie, coś muruje, ale takie karasiowo-linowe. Co to, co to, co to? <laughs> Drugi karaś. Dobra, schodzimy go pod... Schodzimy go pod ebrę. Jest. O, pięknie, świetnie. Cześć, majster. Zmierzymy. Ale ten już mniejszy będzie. Ale też ładny, grubiutki taki. No, taki grubiutki. Ten mniejszy taki grubiutki. Tak, już widać. Tu jest zero, czterdzieści, no czterdzieści, trzydzieści dziewięć i pół. O, ale się najeżył. Uu, ale to jest petarda. Karasiowo dzisiaj. <laughs> I musi wyrzucić. Ale ładny karaś. Teraz hol nagrany. Chciał się poprawić i zobaczyć hol. Dobra, leć, bo widzę, że chcesz już. Ale to wszystko znowu tu działa.
Kuleczka zostaje ta sama. Pelecik ten sam. Wszystko to samo. Rzuciłem drugi raz. Mówię sobie, teraz posiedzę. Pewnie zanim coś weźmie. Jeszcze musiałem klipa od nowa zakładać. Nie wiem, czy mi w zaczep nie weszła. Cholera. Poczekam chwilę, chyba w zaczepie jest. Coś idzie lekko, ale coś jakby... O, jest, poszedł, wyszedł? Wyszła ta ryba? I co ona zamurowała? O co tu chodzi? Nie, no jest. Jest, jest. Jest. Kurde, znowu rozmawiałem z panem z południa, no. Alo mi dzisiaj szczęście przynosi. Musimy mu tam <laughs> pogratulować, że mi szczęście przynosi. Czekaj, w tą stronę idzie. Ale ciężko było, kurde, w jakiś zaczep mi to weszło. Tak, kurde, nie wiedziałem, co zrobić na początku. Lekko dałem się wyszaleć. Chyba karaś znowu. Chyba znowu karaś. Karaś, karaś. U, ładny, ten jest duży. Ten jest ładny, duży. Podbieranie perfekcyjne. O, jest, piękny. Piękny. Trzeci karaś, ale grubaśny. Ło, ten będzie chyba rekordowy, coś czuję. Dawaj tą matę dalej. Kurczę, zasrane tu wszystko przez te kaczki. No, tego musimy dokładnie zmierzyć. To może być rekordzik. To może być rekordzik. Ech, może być mój rekord. A, a no, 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 czterdzieści, czekajcie, dokładnie, dokładnie. czterdzieści sześć. <laughs> Rekord czterdzieści sześć kar. <laughs> Ale byk, czterdzieści sześć. Wow. Dobrze. Dobra, wypuszczamy karasia. Ale tam odpaliło ta prawa strona. Ni stąd, ni zowąd. Karasisko, leć. Leć, żywy, na razie. O kurde. Znowu mamy kar karasia chyba. Nie, nie wiesz, co co. Nie, nie wierzę. Nie wierzę, nie. Um, <laughs> może się obraz zaciąć, bo znowu mam na tej baterii. Co, co tu się...
No dobra, już się... O Jezu, nie no, nie no, nie mogę się kurwa z radości ucieszyć. O, ale ładny jakiś będzie. Na razie jeszcze nie biorę podbieraka, niech się wyszaleje. Jest ładny, ładny. Ładny, ładny. Jest chyba blisko. Oj, uciekł. Dawaj go. Jest blisko, chodź. Jest. O, pięknie. I ser, <laughs> to nie jest ten sam karaś. <laughs> To nie jest ten sam karaś. czterdzieści. No, czterdzieści trzy. To jest taki, takie pomiędzy. Ale czwarty karaś w przeciągu pół godziny. Co tu się wydarzyło, to ja nie wiem. A wy wiecie? Nie wiem, nie mam pojęcia. Nagrywa się jeszcze? Muszę zaraz baterię zmienić, żeby mi znowu nie zacięło wypuszczanie, bo zaraz zmienię na te oryginalne. Dobra, leć. O Jezu, jaki żywy. Poleciał? Nie, tutaj. Tu, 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 leć. Cześć. Brak słów, co tu się dzieje. Co tu się wydarzyło, to ja nie mam pytań. Teraz jeszcze na słońce wyszło. Było ciemno. Deszczowo. Przyjechałem, zrezygnowany. Mówię, deszcz pada. Wieje. Znalazłem tylko ten skrawek tutaj miejsca bez deszcz, bez wiatru. No i mówię, a dwie, trzy godzinki, nic nie będzie, do domu. A tutaj, co tu się dzieje? Cztery karasiski. Od chyba tam czterdziestu do czterdziestu sześciu. czterdzieści sześć to już mój rekord. Uff, piękne, piękne. Tak naprawdę jestem ósma, no gdzieś półtorej godziny dopiero. Fajnie, fajnie. Ta lewa wędka na razie cisza. Tutaj jest na tej zatoczce, nic się nie dzieje. Naprawa to tutaj, uuu, czesze. Jak szalona. No dobra, no ale czekamy dalej, wiadomo, nie? Jeszcze długi dzień, długi dzień. Nie, ua, jasny gwint. Ale ładnie idzie. Znowu jakiś taki, ale ten chyba większy będzie, bo czuję jego wagę. Hmm, hmm, hmm. Chodź tu. Dobra, puszcza. Zaraz będzie blisko. O, już się poddał. Idzie do brzegu i zaraz pewnie wystartuje. Standardowo. Co tam? Co tu mamy ciekawego? No, na razie nie mogę podnieść od dna. No jest mocny, jest mocny. Ten jest mocniejszy, ten jest mocniejszy. Ale wielki, kolejny wielki. Kolejny wielki. Uciekł. Chodź, chodź, chodź. Jest, jest. Mam cię. Dobra, już chyba piąty. Już nie będziemy chyba robić, nie będziemy robić ten. Tak go wezmę, wam pokażę. Tu na podbierakiem. Już nie będziemy szli robić nagrań. Taki na oko. Dzisiaj pomierzyłem trochę. <laughs> No taki, nie wiem, czterdzieści dwa trzy centymetry. O, ale pięknie. Dobra, lecimy do wody, majster. Już nie będziemy cię tu mierzyć. Swoje żem dzisiaj namierzył. Żem. Swoje pomierzyłem. O. No co za... Teraz poszedł. No, na razie. Lewą wędkę zdecydowałem, że przestawiam. Denerwowała mnie to. Liście mi wchodzą. Mogłem zamnożyć, ale zmieniam tu.
O Jezu, ale przesadziłem chyba. Przesadziłem, sorry. Lewa wędka idzie też blisko. Zobaczymy. Jednak tutaj to coś się dzieje. W tej zatoce jednak tak jakoś nie mam przekonania. No i nie bardzo jestem ustawiony. Muszę chyba niżej dać ten, bo mi się liście zbierają. Zobaczymy. Ta bliżej, ta bliżej, ta dalej chyba. Jakoś tak. Zobaczymy. W ogóle zobaczcie, jak dzisiaj wieje. Po tych drzewach widać, są porywy do sześćdziesięciu. Tu całe, tam, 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 tam. I tylko nie ma wiatru. Tu ten, ten zakolec lekkie i tam. A tam wszędzie to jest wręcz tornado. Są porywy dzisiaj do sześćdziesięciu na godzinę? Na kilometrów na godzinę, tak? Dobrze mówię? Że mnie spalił. Jak coś, to mnie poprawicie. Więc tam to dzisiaj nie ma szans siedzieć. Tam siedzą karpiarze, to nie wiem, czy już nie pofrunęli z tym namiotem. Bo, ale chociaż w lesie to ich tam osłoni. Tak samo ja tu mam trochę osłonięte. Tu mam w miarę ciszę. Czasami coś mi mówię, zawieje, ale nie jest tak źle, żeby nie można było wysiedzieć. No ale dzik musi być. Hm. Ale mam dużą rybę. Powiem wam, ale jechała. Nie mogę kamery znowu włączyć. No to zaczynamy zabawę. Ale szedł. Nie mogłem go zatrzymać znowu. Poszedł na środek jeziora. O, ale pięknie szedł. Kurde, nie nagrało się. Patrzcie, co się robi, patrzcie. Patrzcie, co się robi. Ja pierdzielę. Ale to będzie wielki kobos. Będzie ta, dziś, ta dziesiątka gdzieś. Ja tu znowu rozmawiałem z kolegą z południa. Z kolegą na T. I raptownie branie tutaj, co po zmianie tej lewej wędki. I znowu. Ale idzie, ale idzie, koniec. O Jezu. Patrzcie, co robi, patrzcie. Patrzcie, co się dzieje. Dziękuję. O jest, ale się pluska. Tak płytko by tu było? Uff, teraz znowu, no dobra, mam ten pływający kosz, to może go podbiorę. Może się... Mhm, tak, podbiorę go, no. No nie, to się nie dzieje. To się nie dzieje, co ten gość robi? Jest tu gdzieś blisko już. Znaczy blisko. Dobra, chodź tu. Niech się powalczy, niech się powalczy, musi mieć czas. Musi się wypompować, bo to na, na federka to wyciągnąć to. Ładny karpiszon. Długi. Już ładnie zmęczony. Jest szansa na podebranie, na pewno. No, wejdź. Aj, uderzyłem go. Cholera. Cholera. Chodź. Wejdź. Głową. Wejdź. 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 Zgin, zagnij się. Ło. Jak to jest? Mamy. Jest. Zgiął się. Zgiął się. Dzięki ci. Ło. Dobra, zważymy go szybko. Znaczy zmierzymy.
Długi jest siedemdziesiąt, siedemdziesiąt trzy centymetry. Spróbuję go tak chociaż zademonstrować na szybko. Nie chcę, żeby się tutaj gdzieś po, pouszkadzał. Piękny, siedemdziesiąt trzy centymetry. Wagę zaraz podamy. osiem, osiem, osiem sześćset, siedemset, osiem siedemset zablokowało. Minus dziewięćset, czyli sześć osiemset. Niech się trochę zregeneruje. I zaraz go puszczamy. O Jezu, ale to męczące. Lekko do wody wejdę, tam głębiej go dam. Ładny sześć osiemset. Damy mu chwilę na regenerację. Niech się odpocznie. Trochę pływał. Trochę się męczył. A musimy mu chwilę dać. Napowietrzyć go lekko. O, już jest chętny, ale damy mu jeszcze chwilę. Ale już się ładnie poregenerował. Aj, masz, na, napowietrz się. Chcesz już lecieć? Chcesz. No to leć. Trzymaj się. Na razie. O, ale piękny. Ła. <laughs> Pięć karasi i teraz karp dowalił. Petarda, ale poszedł dzisiaj. Uff. No powiem wam, że nie spodziewałem się. Po wczoraj takim słabszym dniu, znaczy słabszym, słabszym niż dzisiaj, ale też dobrym. Dzisiaj to już przechodzi moje najśmielsze oczekiwania. Co tu się wyprawia? Co tu się dzieje? Czy znowu trafiłem? Nie wiem. Przyjechałem, powiem tak, na luzaku. Mówię, a wczoraj nie brały, to dzisiaj pewnie też nie będzie szału. No ale posiedzieć fajnie, nie? No i tak sobie siedzę. No i zdarzyło się to, co się zdarzyło. A co najlepsze, jeszcze nie jadę do domu, nie? Matko, ale poszedł. Gdzieś trafiłem chyba. No nie wiem zresztą. Ale zmiana lewej wędki na krótszy dystans tutaj w prawą stronę pomógł, bo jest karp. Więc zmiana miejsca lewej wędki trafiona. Tak to jest, jak się patrzycie na coś. O, ale wzięło. No nie, no nie, co to, co, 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 co. <laughs> Cała podpórka pojechała. A idź. No chociaż taki ciężki dosyć będzie, ale chyba karaś. Gdzieś polazł w zaczepy, ham jeden. No i teraz czy przy wyjdzie? Wyjdzie stamtąd. No proszę, dobra. No, no tak, taki karaś, powiem wam, nie wiem. Muszę go trochę wyżej wziąć, bo idzie mi po zaczepach. Czekaj, gdzie jest ta plecionka? Nie widzę, kurde, tej plecionki. Tu jest, dobra. Ło, ale się szczupal tam rzucił. Nagrałem? Ciekawe, czy nagrałem. No nie, podbieranie muszę potrenować. To się tak nie da. O Jezu.
O, to się tak nie da. O, ten mniejszy. Ten mniejszy. Chodź, pokaż się do, do widowni. Chodź. Ale głęboki ten kosz. O, chodź, pokaż się. Pokaż się. No, nastroż się. O, piękne wypozowanie. No, nastroż się trochę. Dawaj, dawaj, dawaj trochę. No, piękny. No, ten już taki koło czterdziestki. Lecimy do wody. Gdzie mój ręczniczek? Gdzie mój ręcznik? Ale muszę obydwie wędki przerzucić, bo poskładane. Leć mój karaśku. Już? Karaś to szybko, nie? No, poszedł? Nie poszedł. No, gdzie ty nurkujesz? Ale to jest karaś, no. Teraz, teraz, idź. Poszedł. Pięknie. Powiem wam, że już kulek mi brakuje. Ja pierdzielę, kulki mi się kończą. Nie, no jest trochę pomarańczowych. Jeszcze raz, dwa, trzy, cztery. Jest trochę. Nie wiem, ten pomarańcz. Dobra, wbijemy tutaj hak. Nabijemy ten i musimy drugą wędkę jeszcze przerzucić, bo poskładane są obydwie. O matko, trzeba się trochę rozciągnąć, ale nie ma co odchodzić od wędek, bo matę mi tu zwiało, tak dzisiaj wieje. Położę tą matę tu sobie bliżej auta. Waga niech leży, później się ściągnie, bo te karasie to jak biorą, to cały stojak, to jest moment. Ale branie poprzedza, poprzedzają obcierki, więc można to lekko przewidzieć. No ale jak już walnie, no to już tego nie przewidzicie. O, i tak jak mówiłem, tutaj spokój, cisza, a tam to wręcz jest tornado. Ale kręci dzisiaj ten wiatr masakrycznie. O, co to jest? Coś uderzyło, ale nieduże. No nie, no, obstawiam lina. Ale zaraz wam powiem. Zaraz wam powiem. Co to będzie głucho wszędzie, co to będzie? Szalony karaś. Szalony karaś. Szalony, o, albo lin. Stawiam lina. Tak mi wygląda na lina, powiem wam, ale nie jestem pewny. Chyba lin. Ta, lin. Dobra, tak go na szybko zmierzymy. Nawet nie będę go tam gdzieś nagrywał z boku. Muszę obserwować drugą wędkę, kurczę. Wyprostuj tu ładnie P T F. czterdzieści, no czterdzieści jeden i pół, czterdzieści jeden, czterdzieści. Ładny pan lin. O miarę mogę zostawić. No taki ładny linek, patrzcie.
Piękny lineczek. czterdzieści jeden. Chodź, wypuścimy cię. No, żywy jesteś? Ale, ale one jakoś tak dziwnie mi tutaj wchodzą. O, teraz. Wyjdź, leć. Leć. Poszedł? No, teraz poszedł. Dobra. Trzym się. Dzień dobry, moje goście. Ale wiesz, że nie mam. Dzisiaj nie mam kukurydzy. Dzisiaj kukurydzy nie mam. Nie mam. Bo dzisiaj na bombkę nie łowię. Dzisiaj kukurydzy nie. Dzisiaj dwie metody. A co ty? Pelet chcesz? Peletu też ci nie dam. Już. Nie mam kurki ani peletu. Musicie odpłynąć. Może za dwa tygodnie przyjadę na bombkę, to przywiozę wam tą kukurydzę. Nie mam. Dałbym, ale nie mam. A karasia znowu. Chyba znowu karaś, ale chyba mniejszy będzie. Chyba mniejszy. Zobaczymy, zobaczymy. Coś tam znowu. Oj, gdzie on, gdzie on pojechał? Co? Co? Gdzie ty tam poleciałeś? No co za gość. Tamten zestaw przeleciał? Już nie, nie. A tam jest. O, ale mi pojechał. No, na pewno karaś? No nie wiem, czy to jest na pewno karaś. Zaczep? Zaczepię. Musimy chwilę poczekać, może wyjdzie. Nie, niestety. Chyba się wypiął i poszedł zaczep, bo nie czuję go w ogóle. Nie. Chyba hak mu się wypiął i od razu mi w zaczep poleciało. No ale dobra, jeszcze chwilę poczekam, dam luzu. Nie, no chyba nie ma. Nie wiem. Lekko napnę, poczekam. Nie, chyba nie, poszedł. Dobra, czerwać. Poszło. Spiął się. No trudno, tak też bywa. Dobra, kończymy tą równą bardzo dzisiaj walkę. Wędki jeszcze w wodzie, ja się pomału składam, więc mówię, nagram zakończenie, będę miał na zaś. Ewentualnie jak coś będzie, to wrzucę wcześniej, później, a zobaczymy. Sześć karasi, jeden spadł. Ta chyba był karaś, lin, karp, sześć, sześć, zapomniałem. Tyle ile tam powiedziałem, tyle ile tam powiedziałem centymetrów. Rewelacyjny dzień, miazga, miazga. Ostatnio myślałem, że pięć linów to miazga, teraz to już w ogóle miazga, miazgi, bez miazgi. Nie ma co dyskutować. Świetny, rewelacyjny fi-, yy, film. Film nie wiem, film to wy ocenicie, ale wypad na pewno rewelacyjny, więc yeah! Oby więcej takich wypadów. A mamy dopiero kwiecień, bo jeszcze jest kwiecień, przypominam. Uh!